Siemka wszystkim. Dzisiaj z domu filmik sprzed klawiatury, laptopa. Chciałem wam zaproponować taki kanał. Oczywiście mało kiedy takie rzeczy robię. Staram się tego nie robić. Staram się też polecać kanały ludzi, których znam osobiście. Właśnie Marcina z kanału Marcin MB. Tu i tam w obiektywie poznałem osobiście parę miesięcy na Dolnym Śląsku. No i cóż, sami wiecie, że po YouTube masę kanałów się szwendo, różnych, różnistych. Zresztą każdy ma prawo nagrywać to, co lubi, to, co chce, to, co uważa za stosowne. W tym przypadku, poznając Marcina i widząc, jakie produkcje robi, ile czasu poświęca, ile to potrzeba naprawdę godzin, żeby zmontować dobrą produkcję. Nie takie moje produkcje, jak to kiedyś do mnie widz napisał. Zresztą tego się zawsze będę trzymał, że napisał, że <laughs> filmy moje są z dupy szczelone. Spodobało mi się te hasło, wam powiem. Żałuję, że skasowałem ten komentarz, bo to były początki. Kolega mówi: skasuj to, no więc skasowałem. No ale teraz jakoś tego dziwnego stwierdzenia, powiedzenia, jakoś tak wracam do tego. Ale wracając do tematu Marcina, no chciałbym zaproponować, no filmik ma tytuł Ja proponuję, wy decydujecie, tak? Obejrzyjcie sobie ostatnie 4, 5 produkcji, 2, 3, jak uważacie za stosowne. No i zrobicie sami. Znaczy zdecydujecie sami, co z tym będziecie chcieli dalej zrobić, tak? Ja proponuję, wy decydujecie. Wydaje mi się, że Marcin zasługuje na trochę więcej niż mo. A czego, to nie mówię, bo nigdy nie mówię. Ja u siebie też o te rzeczy nie proszę, więc ja tutaj też nie proszę, tylko proponuję.
Ja tylko proponuję. A człowieka znam, bo ktoś powie, a znasz człowieka, jesteś z nim na filmach? Oczywiście, jestem z człowiekiem na filmach. Masę w różnych miejscach my już chodzili, byliśmy. No to tym bardziej, jak się poznaje człowieka i wie, co tworzy, jakie produkcje robi, wtedy można go polecić. A naprawdę, poglądajcie sobie. Mnie się wydaje, że Marcin naprawdę zasługuje na troszkę więcej. Pod filmikiem zostawię link do kanału Marcina i link do takiego filmiku, w którym jest super atmosfera, chodzimy tam w pewnym miejscu, ale to sobie zobaczycie. Link do filmiku, link do kanału Marcina zostawię. I cóż, pozdro, Marcinie, pozdro dla moich wszystkich oglądaczy. Ja proponuję, wy decydujecie. Trzymajcie się wszyscy zdrowo, do następnego. Siemka.